Siemanko, dzisiejszym tematem naszego filmu jest to, dlaczego księża odchodzą i postaram się o tym opowiedzieć z mojej własnej perspektywy. Po pierwsze, myślę, że warto podzielić osoby, które dążą do bycia kapłanami, na takie dwie grupy. Pierwsi, którzy mają prawdziwe powołanie, mają taką żywą relację z Panem Jezusem i faktycznie z natchnienia Ducha Świętego chcą zostać księżmi, a drudzy, którzy możliwe, że idą do seminarium właśnie dla jakiejś takiej wygody. I od tej drugiej grupy chciałbym zacząć. Ja sam będąc w seminarium też rozmawiałem z kolegami, którzy oczywiście też już weszli w takie dorosłe życie i oczywiście doświadczyli różnych problemów, czyli założenie rodziny, żeby mieć pieniądze na mieszkanie, codzienne jakieś sprawy związane z dziećmi, czyli to wszystko, czym żyje każdy człowiek, który posiada powiedzmy taką rodzinę. I tam kolega powiedział do mnie tak, że czym ty się przejmujesz, bo ty tak naprawdę masz bardzo proste życie, bo masz wszystko zapewnione. I patrząc na to z tej perspektywy, to faktycznie trochę tak jest, że jeżeli idzie się do seminarium, tam w sumie niczego tak naprawdę nie brakuje. Jeżeli potem będziesz księdzem, to też nie musisz się nawet przejmować, dokąd trafisz, gdzie trafisz, bo za to odpowiadają osoby, które są wyżej od ciebie postawione, pokierują ciebie w jakieś odpowiednie miejsce. Wiesz, że masz naprawdę zapewnioną pracę, przynajmniej w tych czasach tak jest, jeżeli można nazwać bycie księdzem też pracą, do końca życia. Nie musisz się martwić o jedzenie, o to, czy ci starczy na rachunki, o taki właśnie codzienny byt, który może być troską takich po prostu ludzi zwykłych, którzy żyli w rodzinach. Dlatego myślę, że to może być jeden z powodów dla pewnych osób, które trafiają do seminarium. Może tak być właśnie, że niektórzy szukają takiego wygodnego życia, że nie chcą się starać. Tak jak można też porównać, że niektóre osoby na przykład korzystają przez cały czas z socjalu, który czasami jest na tyle wysoki, że nie opłaca się im iść do pracy i lubią takie poczucie bezpiecznego życia. Żyją w takim właśnie swoim poczuciu własnego komfortu i szukają, powiedzmy, takiego życia, w którym jak najmniej trzeba się starać, jak najrzadziej wychodzić ze strefy własnego komfortu. No i takie miejsce wtedy seminarium może być dla takich osób. Ja sam słyszałem też od księży, jestem dosyć młody, dlatego nie żyłem w tych dawniejszych latach, że kiedyś faktycznie tak było, że agenci wstępowali do seminarium, żeby jednak tą instytucję jakoś tak zniszczyć od środka. I też może być tak, że teraz może wielu jakichś takich starszych księży, spośród nich mogą być osoby, które po prostu były takimi agentami. Także no tutaj można spekulować, ale trudno jest to tak naprawdę zweryfikować. Wiem, że też w dawnych czasach ciężko było bardzo, jeżeli chodzi w ogóle o takie życie codzienne, było mało produktów w sklepach i też faktycznie mówiło się o tym, że ci, którzy mieli księży we własnych rodzinach, to mieli po prostu łatwiej, mieli jakiś taki większy dostęp do tej żywności. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może też dlatego, że Kościół jest związany też z takimi organizacjami charytatywnymi, więc może ten dostęp był po prostu łatwiejszy. No ale to jest tak jakby ta jedna grupa osób, o których mogę tak naprawdę spekulować. Mi bliższa jest grupa druga, czyli kolegów, których też poznałem, którzy wstępowali do seminarium, kolegów, którzy są już księżmi, którzy po prostu poszli tam naprawdę z takiego prawdziwego powołania i żeby zrozumieć, czym jest to powołanie i kiedy się je ma, no to trzeba być człowiekiem wierzącym i też żyć blisko Chrystusa, bo to jest najważniejsze, aby mieć tą relację z Chrystusem. I wydaje mi się, że mogą być takie tak naprawdę dwa zasadnicze powody, które ja przynajmniej dostrzegam na przestrzeni tych lat i na przestrzeni tego, na tyle, na ile byłem w tym środowisku, które mogą wpływać na to, dlaczego na przykład młodzi księża w ostatnich czasach też się tak coraz częściej zdarza, po prostu odchodzą. Dlaczego też bywają jakieś różne skandale, dlaczego ksiądz gdzieś w samotności może popada w alkoholizm, dlaczego się okazuje potem, że księża mają dzieci, czy mają kobiety, albo bywają jeszcze takie gorsze sytuacje, które znane są przeważnie na całą Polskę, ale których sam nie rozumiem, bo czasami jak patrzę to, co się dzieje właśnie w takim kościele, no to wydaje mi się, że osoba z takim prawdziwym powołaniem, która tam poszła, żeby faktycznie służyć Bogu i przede wszystkim też ludziom, no nie dopuściłaby się czegoś takiego mimo wszystko. Dlatego pewne kwestie dla mnie są niezrozumiałe i dlatego sądzę, że pewna grupa tych ludzi może być raczej z tej innej grupy, która poszła w innym celu do seminarium. Jeżeli chodzi o księży, jeżeli chodzi też o formację seminaryjną, ja zauważyłem, moim zdaniem przynajmniej, że głównie najważniejsze są dwa czynniki. Chodzi przede wszystkim o duchowość i o psychologię. Zacznę od psychologii. Jeżeli chodzi o psychologię, teraz jestem z tego też bardzo zadowolony, bo z tego, co słyszałem, to właśnie w seminariach coraz bardziej stawia się na tą psychologię. Po to też powstały te tak zwane teraz dodatkowe okresy propedeutyczne, czyli dodatkowy rok przygotowania w seminarium, bo jest on bardzo mocno nastawiony właśnie na psychologię, też na takie wejście trochę w siebie, zrozumienia siebie, zrozumienia tych mechanizmów, które w nas zachodzą. Bo czasami jest tak, że jeżeli młody człowiek wychodzi z rodziny i z różnych rodzin wychodzimy, z różną historią przychodzimy do tego seminarium, no to bywa tak, że jeżeli żyje się w danej rodzinie, to pewnych schematów, pewnych może jakichś dysfunkcji, w które nas są, możemy nie zauważać, bo ciągle jesteśmy w tym środowisku, które sprawia, że zamykamy tak jakby nasze myślenie, zamykamy nasz świat, nasze spojrzenie na świat, tylko i wyłącznie na ten sposób, w jaki nasze najbliższe środowisko patrzy. Dlatego też widzę ze swojej perspektywy, że ja, gdy wyszedłem z domu rodzinnego i trafiłem do seminarium, to dopiero wtedy tak jakby dostałem szansę na to, aby zrozumieć, co się we mnie dzieje, w jakim świecie niedawno żyłem, Jakie różne mam problemy do przepracowania. Z tego co wiem, niektóre seminaria już w tych czasach mają również psychologów zatrudnionych na stałe, aby po prostu klerycy mogli mieć z nimi kontakt. Są robione też specjalne różne testy takie psychologiczne, żeby móc wyłapać jakieś może problemy albo pokazać jakieś takie sfery, nad którymi warto popracować. Jest też, u nas też tak było, że były często warsztaty psychologiczne. Nie pamiętam, już chyba u nas 2 razy do roku, w niektórych seminariach może częściej. I one też bardzo dużo wnoszą i są bardzo pomocne przede wszystkim, aby zawiązać tą taką wspólnotę seminaryjną, ale także, aby może popracować trochę nad sobą i zobaczyć może jakieś kwestie w sobie do przepracowania, których jeszcze wcześniej nie widzieliśmy. I ta psychologia w seminarium jest naprawdę bardzo potrzebna. I też widzę, że w poprzednich latach tak mi się wydaje, że tego nie było. Jeszcze jeżeli chodzi w ogóle o jakieś takie starsze roczniki, które po prostu nie miały takiej możliwości, żeby skorzystać trochę z tej pomocy psychologicznej, to można czasami dostrzec u starszych, przede wszystkim też księży, oczywiście nie u wszystkich, ale u niektórych, że mają po prostu pewne takie zachowania wyniesione z domu, z którymi idą przez całe życie i może o których może nie mieli nawet takiego jakby sposobu dowiedzenia się o tym, że jakiekolwiek problemy w nich występują. A widzę, w jaki sposób te różne dysfunkcje mogą wpływać na takie codzienne życie księdza, bo życie księdza jest specyficzne. Każdy ksiądz gdzieś tam trafia do jakiejś takiej wspólnoty parafialnej, odpowiada za różne grupy. Oczywiście, że się spotyka z ludźmi, no i powinna też panować, powiedzmy, taka wspólnota na parafii, ale nie zawsze tak jest. I często bywa tak, że ksiądz po prostu jest samotny, dlatego ważne jest, aby mieć kolegów, których też się poznało w seminarium, z którymi można później się spotkać i po prostu tak pogadać też, powiedzmy szczerze, no bo ksiądz też jest osobą publiczną, czyli no mówmy szczerze, wymaga się trochę od niego, prawda? Jest takie trochę spojrzenie na takiego idealnego księdza, który powinien żyć blisko świętości. Dlatego ksiądz, będąc właśnie w takiej parafii, jeżeli są w nim jakieś takie dysfunkcje, o których nie ma w sumie pojęcia, dopada ta taka na parafii czasami samotność, no to jest to zrozumiałe, że może sięgać po jakieś takie środki, które przez chwilę mogą to poczucie osamotnienia, że tak powiem, uśmierzyć, nie? I to jest na takiej zasadzie, że no z jednej strony można by powiedzieć, no dobra, jeżeli to jest ksiądz, no to się wymaga od niego, żeby był dojrzały, żeby jednak wiedział, jeżeli sam głosi zambony, że takie rzeczy są złe, że to do niczego dobrego nie prowadzi. Ale czasami niestety tak jest, że faktycznie, jeżeli mamy w sobie jakieś takie pewne dysfunkcje, nie mamy pojęcia o nich, że one są, w jaki sposób, jakimi mechanizmami nasz organizm reaguje, nasz mózg myśli, no to jesteśmy w stanie naprawdę wejść na taką ścieżkę, która prowadzi czasami nawet do stoczenia. Dlatego też się mówi na przykład o alkoholikach, że czasami alkoholik nie powstanie z nałogu, dopóki nie sięgnie dna. Nie? I tak to niestety wygląda z problemami psychicznymi. Sam też rozumiem trochę księży, którzy, tak jak mówiłem, są troszkę, powiedzmy, że tak powiem, troszkę wystawieni ciągle na opinię publiczną. Oczekuje się od nich, żeby byli uśmiechnięci, żeby byli mili, sympatyczni, żeby dobrze głosili kazania, żeby pięknie tam spowiadali, prawda, pięknie odprawiali Eucharystię, ale zapomina się o tym, że każdy ksiądz jest także człowiekiem, więc każdy ksiądz ma też swoje problemy. Jeżeli on tych problemów wcześniej nie dostrzegł, jeżeli nie dostrzeżono ich na przykład w seminarium, a kiedyś też jak było 100 kleryków powiedzmy w seminarium, no to trudno było znaleźć te osoby wszystkie, które mają jakiekolwiek problemy, no to to może odbijać się już w dalszym życiu. No i wtedy są takie skutki, jakie czasami widzimy w dzisiejszym świecie. No ale bywają też przypadki, że dosyć młodzi księża odchodzą. Od strony psychologicznej też widzę coś takiego, że na przykład w seminarium, no też to jest trochę taka społeczność, że panuje taka tendencja, że się pokazuje taki obraz trochę idealnego kleryka, w jaki sposób powinno się funkcjonować. Jeżeli ktoś zna siebie, wie kim jest, no to będzie w tym wszystkim sobą i odnajdzie się. A jeżeli ktoś przychodzi właśnie z jakimiś takimi własnymi problemami psychicznymi, to może bardzo zagubić obraz siebie, bardzo wchodzić właśnie w ten taki obraz idealny i dopiero gdy kończy seminarium, gdy trafia na parafię, ten cały obraz pęka, zaczyna zmagać się z życiem takim, jakie ono jest, wychodzi z tego, powiedzmy, bezpiecznego miejsca, jakim jest seminarium, mierzy się z ludźmi, no to wtedy może być takie pęknięcie i dopiero zrozumienie w sumie, co ja zrobiłem, nie? Można tak żyć, że można przez 6 lat w seminarium żyć tym rytmem, który jest czasami trudny, ale też bardzo wygodny, bo bardzo łatwo się do niego przyzwyczaić. Tak naprawdę modlitwa, wszystko jest zaplanowane, więc nie trzeba się za bardzo przejmować. I gdy wychodzimy właśnie z takiego seminarium, no to to życie parafialne może dopiero wtedy nas uświadomić, że kurczę, coś jest nie tak. Niby mieliśmy 6 lat w seminarium na rozeznanie swojego powołania, ale okazuje się, że przez te 6 lat tak weszliśmy w ramy bycia człowiekiem, którego się od nas wymagało, że zapomnieliśmy gdzieś o sobie i nie podeszliśmy dojrzale do tej decyzji o byciu księdzem. Dlatego cieszę się i uważam, że psychologia w seminarium jest bardzo potrzebna, zwłaszcza po to, żeby człowiek zdał sobie sprawę z pewnych swoich problemów i w miarę możliwości je przerobił. Aby już podejmując decyzję o tym, czy chce być księdzem, czy nie, żeby podjął ją w sposób taki dojrzały. Też ostatnio gdzieś słyszałem, że dopiero gdzieś około 25 roku życia mózg ludzki jest już na tyle wykształcony, że można dopiero wtedy podjąć dojrzałą decyzję. Jest jeszcze jeden aspekt, o którym wspominałem wcześniej, czyli aspekt duchowy.
Bycie księdzem, bycie klerykiem. No tutaj relacja z Panem Bogiem jest naprawdę najważniejsza i trzeba o nią się troszczyć i trzeba dbać. I jeżeli w seminarium było tak, że wszystkie modlitwy były zaplanowane i tak naprawdę trzeba było na nich być, no to dopiero wyjście z takiego seminarium, trafienie do parafii, zmierzenie się z takim wolnym czasem, gdzie tak naprawdę masz bardzo dużo obowiązków, ale samemu musisz znaleźć czas na modlitwę, na przykład liturgię godzin, którą musi ksiądz odmawiać codziennie. Sam musi znaleźć również czas na adorację, czas na jakąś lekturę duchową, ale także powiedzmy w ciągu roku na jakieś takie konkretne naprawdę rekolekcje. I ja dostrzegam, że tutaj też może rodzić się po prostu pierwsza taka przyczyna tego, że ksiądz w przyszłości może odejść, bo gdy odpuszcza się modlitwę, wtedy relacja z Panem Bogiem słabnie i to już wpływa na taką codzienność życia, które stara się po prostu, zaczyna się być takie męczące. Wtedy już przychodzimy na Eucharystię, nie traktujemy jej jako takie misterium, jako coś większego, wyjątkowego, tylko zaczynamy się do tego przyzwyczajać. Wtedy już wychodzimy do spowiedzi nie wcześniej przed mszą, ale powiedzmy już później, nie chce się nam być w konfesjonale, ciężko się słucha ludzi i taki ksiądz może być czasami w konfesjonale na przykład no nerwowy, może nas ocenić, powiedzieć coś przykrego. Dlatego też ja też z tym się na przykład spotkałem na mojej drodze. I z tego miejsca też proszę o modlitwę właśnie za takiego księdza, żeby się też nie obrażać, ale żeby zdać sobie sprawę, że taki ksiądz naprawdę potrzebuje naszej modlitwy. I też jeżeli widzimy, jeżeli w ogóle jakieś problemy są z księżmi, no to trzeba się za nich modlić, bo jeżeli ktoś jest niewierzący, to powie, że to bzdury, że to nic nie daje, a ja wiem ze swojej perspektywy, że jeżeli też wiem, że ludzie się za mnie modlą, no to czasami czuję takie natchnienia od Ducha Świętego, który mnie prowadzi z powrotem na tą dobrą drogę. Wtedy często porusza moje sumienie i pokazuje mi na przykład, że w którymś momencie może zbłądziłem, popełniłem jakiś błąd. I ksiądz, który z czasem, przeważnie tak mówią, że zaczyna się od tego, że odpuszcza liturgię godzin albo odmawia ją tak pośpiesznie z przyzwyczajenia, potem już przychodzi właśnie na tą Eucharystię taki z przyzwyczajenia, bo musi. Potem to samo widać gdzieś w konfesjonale. Jeżeli jeździ na jakieś rekolekcje, powiedzmy co roku, no to zamiast spędzić te rekolekcje normalnie, duchowo, spędzić ten czas z Panem Bogiem i popatrzeć, w jakim miejscu stoi, no to powiedzmy, że na tych rekolekcjach zaczyna rozmawiać, traktuje je jakoś jak taki, powiedzmy, przymus. I z czasem taki ksiądz, im bardziej duchowość w nim zamiera, tym bardziej zaczyna patrzeć na ten świat, patrzeć na te przyjemności, które daje świat, bo też z modlitwy pochodzi ten tak zwany pokój ducha. Jeżeli jego brakuje, no to jednak podszepty złego ducha zaczynają coraz bardziej do nas dochodzić. No i wtedy kierujemy się do tego, co może gdzieś tam najbardziej i w najprostszy sposób zaspokoić nasze jakieś takie potrzeby czy pragnienia. I powiedzmy, jeżeli jest ta samotność, no to wtedy sięga się po alkohol. Jeżeli przychodzi kryzys i widzi się jakieś takie zakochane pary, trafia się też często jakaś taka kobieta i też jest wiele przypadków, że naprawdę przychodzą kobiety, do których czasami księża muszą naprawdę dystans utrzymać, bo one przychodzą i podrywają tych księży. I nie zawsze są to samotne kobiety, czasami są to jakieś takie mężatki, nie wiem, które może widzą w księdzu człowieka, który w końcu by się o nią zatroszczył i zadbał i nie dostrzegają trochę tego, że to po prostu jest zwykły człowiek i potem w małżeństwie to wszystko by wyszło na jaw. No i taki ksiądz zaczyna sięgać po te różne rzeczy, zaczyna się wszystko psuć, no i czasami, nie wiem, dojdzie do takiej sytuacji, że może się na tyle zakochać, wiadomo, zakochanie mija, albo może dojść do jakiejś takiej gorszej rzeczy, że potem okazuje się, że ma jakieś takie dziecko, no i jest wtedy zmuszony, powiedzmy, żeby wziąć odpowiedzialność też za to dziecko, za tą kobietę, no i opuścić po prostu ten stan kapłański i zacząć żyć jak każdy człowiek. Także ja myślę, że nie można patrzeć na wszystko tylko ze swojej perspektywy, ale trzeba troszkę właśnie otworzyć swoją głowę i spróbować się przyjrzeć temu, jak taki człowiek może się czuć, prawda? Trzeba starać się jakoś tak zrozumieć. No ważne są rozmowy. I myślę, że do tego też Was zachęcam, abyście tak od razu nie oceniali, żebyście nie łapali jakichś takich newsów w internecie, że już ksiądz coś odwalił, wiadomo, kościół to mafia, tam tylko takie osoby są, bo jest wielu dobrych kapłanów, jest wielu dobrych księży, którzy faktycznie mają żywą relację z Panem Bogiem i pragną również Wam, ludziom, służyć. Dlatego trzeba się za wszystkich księży modlić i docenić to, że są ci tacy prawdziwi też księża i że Kościół od tylu lat istnieje. I to właśnie dzięki tym czasami księżom, którzy bardzo się starają, ale żyją też w ogromnym trudzie, bo niestety, mimo że się starają, robią co mogą, a wyjdzie jakaś afera w Polsce i już on, idąc sobie powiedzmy z sutanną na mieście, słyszy jakieś wyzwiska. Mimo że tego księdza na przykład dana osoba nie zna, mimo że nie widzi, że ten ksiądz źle postępuje. Dlatego zachęcam do tego, aby nie oceniać, a zwłaszcza jak już mamy kogoś oceniać czy patrzeć na jakieś czyny, to zacząć przede wszystkim od siebie.